Tomek Miodek strasznie dziś mrzawi na pasiece. Chodzę sobie tak w deszcz. Podnoszę daszki, tam gdzie mam odkłady i tak sprawdzam, co u nich słychać. Odkłady w tym roku bardzo ładnie mi przezimowały. Mam chyba 24 odkłady, które zrobiłem w zeszłym sezonie. Jeden mi nie przeżył. Reszta trzyma się dobrze. Psiknę trochę probiotykiem, tak żeby odstraszyć jakieś grzyby albo jakieś inne dziadostwo. O, puściutko. Kawałek ciasta zostało, tutaj wszystko zostało opędzlowane. A nie, jeszcze jest tu na rogu. Z tej strony jedzą. Zrobiłem im mały porządek, bo ciasto było tutaj w rogu niepotrzebnie. Teraz tylko przykryję, żeby pszczoły nie wchodziły na to ciasto, by mogły się pokleić. Takie będzie lepsze zabezpieczenie. No i cały czas czekamy do rzepaków. Cały czas mrzawi, ale jakby troszkę słoneczko nas już oświetlało. Fajnie, może wylecą pszczółki. Nie? Zrobi się trochę głośniej i będzie można trochę na wlotkach coś po zdjęcia porobić. A na razie ukroiłem tego paszteta i tu mam jednego takiego żarłoka, który już opierniczył cały swój zapas. No więc damy mu, bo nigdy nie wiadomo, co się może zdarzyć. Lekko probiotyczkiem.
O kurczę. Chciałem oderwać korpus, ale bezfalcowe mocno trzymałem. Tu jest taki syfek. Nie, to widać. No jeszcze. Trociny tutaj były nasypane dlatego, że pewnie ciasto wchłonęło dużo wilgoci i może było bardziej płynne. Ja się obawiałem tego i zasypałem to trocinami. Teraz widać, że pszczoły to wszystko opędzlowały, nie? I został po pile trociny. Pszczoły się tutaj mają dobrze. Pobierają, widać ładnie pokarm. Tu jest ta dziura wylotowa. Może tylko co mogę im tutaj upgrade'ować, to trochę podjechać bliżej z tym ciastem pod tą dziurę. Nie mogę pracować, trzymając kamerę w ręku. Ule są wszędzie obkupczone tutaj, jak widać, nie? Pełno kup pszczół, jak się oblatują pszczoły, muszą, one defekują w locie. Trochę też psikam probiotykiem. Tu było widać też, nie? Że tu była duża kula ciasta, bo ona chyba sięgała tam, widać. Kilka pszczół, o właśnie tu jest przykład, nie? Jak zostawi się u góry, jak pszczoły się mogą potopić. Najlepiej właśnie jak one sobie tak pobierają, to z brzegu. Tu co zrobię, to tylko dla higieny probiotykiem psikam i zamykam to. Tu jak wcinają. Został im tu jeden mały kawałeczek i tutaj widzę jakiś kawałek, a resztę wszędzie pusto. Jak wcinają, to chyba potrzebują. Idę dokroić im następny kawałek. Mam kawałek schaba.
Krainka. Tu będą miały tak. Tutaj jakoś na boki to przykleję, tutaj jest, u góry przykleję tamtą folią, tylko że ta folia wygenerowała mi tutaj trochę pleśni. Może zrobię to inaczej teraz. Popsikam tą pleśń. Tu gdzie są pszczoły jest super czysto. Tutaj gdzie pszczół nie ma, jest pleśń. Powinienem wymienić tą powałkę, ale dzisiaj jest deszcz, wymienię ją innym razem. A, chcę coś pokazać, bo trzeba mieć już rękę na cynglu, bo zobaczcie co, już dzika zabudowa, nie? To już pszczoły wybudowały sobie, za mało miejsca mają. Będę musiał po prostu teraz szybko pójść i dołożyć jakąś ramkę z węzą. Proces dodawania węzy do uli rozpocząłem już jakieś 2-3 tygodnie temu. Bo było wtedy ciepło, pszczoły widać się pchały, tak jak ta rodzina, nie? One już zaczęły coś tam sobie budować z boku, więc szybko dołożyłem węzę, ale potem się zrobiło zimno, pszczoły w ogóle opuściły tą węzę, już tam jak zaglądałem, sprawdzałem ile wybudowały, to nie było żadnego postępu, tylko dlatego, że temperatura już była za niska i wszystko musiało zejść. Ale teraz już zapowiadałem jakieś cieplejsze dni, więc może będzie lepiej. W ogóle tak jakoś do końca tego miesiąca, tak do początku maju, to jak patrzę na tą pogodę długoterminową, to już tam szału nie ma, wszystko za niskie temperatury. No pszczoły u mnie, jak była ta ciepła pogoda, jak tam mieliśmy tydzień temu jakieś wysokie temperatury, 17, może gdzieś 20 nawet na słońcu, nie 24, to bardzo ładnie pasieka huczała ostro. Idziemy dalej. Sytuacja ogólnie bardzo dobra, widzę. Bo jedyne, co możemy się na co skarżyć, to ta pogoda beznadziejna, no cały czas mżawi i mżawi. Zaraz idziemy zobaczyć, jaka jest temperatura na termometrze. 10 stopni, nie? Widać, tam było, wskoczyło z dwójki chyba na piątkę, bo trzymałem go w ręku, tylko dlatego zaczął rosnąć. 10,5. 10 stopni mamy teraz na pasiece. No nie wiadomo, czego tu sobie i innym pszczelarzom życzyć, nie? Na początku tego sezonu. Wszystko jest. Jeżeli chodzi o rodziny takie normalne, produkcyjne, to straty poniosłem 4 sztuki. Dwie po prostu padły z głodu, bo Umieściły się u góry, pokarm był na dole. Miałem trzy takie rodziny, ale trzecia przeżyła. Jak wróciłem, to jeszcze zdążyłem, ona jeszcze żyła, ale też by wykitowała, ale szybko zdążyłem, położyłem jej tam pokarm. Potem jak sprawdzałem, to pszczoły opuściły ten pusty korpus, przeżyły dzięki temu ciastu i zlazły na dół i dzięki temu się udało mi. Dwie rodziny, bo ja mówię, cztery straty poniosłem, dwie to padły, bo z głodu, a dwie po prostu podejrzewam, że tam nie było pszczół, taka garstka, podejrzewam, że tam matka strutowiała, nie, i pszczoły się rozleciały po innych ulach, ja tego nie mogłem kontrolować, bo mnie wtedy nie było. I to tylko tyle. W zasadzie kończę już ten odcinek, bo już chyba nie mam o czym gadać. Przyjemnego dnia i do następnego razu. Ciao, bye bye.